Halo, halo, dzień dobry, witajcie moi drodzy. Dziś przychodzę do Was ze szczególnym tematem. Temat ważny, ciekawy i właśnie dlatego chciałem zaprosić Was do dyskusji. Porozmawiamy dziś o tym, dlaczego najbliższe nam osoby zazdroszczą nam sukcesów. Myślę, że ten temat jest wielu z nas bardzo bliski i często mocno się tym przejmujemy, że niby mamy wokół siebie jakieś życzliwe osoby, tylko te życzliwe osoby są życzliwe do momentu, kiedy nie zacznie nam się coś w życiu udawać. I właśnie to jest bolesne, bo taka zazdrość o nasze sukcesy, właśnie tych najbliższych, prowadzi do tego, że my jesteśmy samotni w tych swoich sukcesach, że nie mamy z kim tymi sukcesami się cieszyć, a mówimy tu o sukcesach i tych mniejszych, i tych większych w różnych obszarach naszego życia. I do nagrania tego materiału zainspirowała mnie pewna rozmowa z takim starszym mężczyzną, z mężczyzną, który odnosi już dosyć spore sukcesy w swojej pracy zawodowej, na różnych polach odnosi sukcesy, ale opowiadał mi o tym, jak coraz mniej tymi sukcesami się cieszy, ponieważ nie ma się z kim dzielić tymi sukcesami. Ten mężczyzna zaobserwował, że wokół niego, jak to nazwał, są takie pijawki, takie wampiry energetyczne, które tylko potrafią brać, ale nic nie dają od siebie. I właśnie ten mężczyzna zrozumiał, że nie ma z kim cieszyć się takimi sukcesami i czuje się bardzo samotny. I dlatego nie potrafi tymi sukcesami tak cieszyć się jak w przeszłości, w momencie, kiedy był otoczony bardziej wspierającymi osobami, a teraz czuje ten brak wsparcia. I myślę, że podobne historie doświadczamy niemal wszyscy, bo nasze sukcesy czasami są solą w oku dla innych osób. I dlatego chciałem Wam trochę więcej o tym opowiedzieć, ale też zaprosić Was do dyskusji w komentarzach, jak Wy sobie radzicie z tym, kiedy zauważacie, że Wasze sukcesy zaczynają tak jakby przeszkadzać osobom, które były dla Was życzliwe, które wydawały się, że Was wspierają, ale wspierały Was do momentu, kiedy byliście na tym samym poziomie. W momencie, kiedy zdarzył się jakiś sukces w Waszym życiu, to te osoby przestały być takie wspierające. Właśnie o tym dziś porozmawiamy. I można tutaj zacząć od pytania, no dobrze, ale dlaczego osoby bliskie nie potrafią szczerze cieszyć się naszymi sukcesami? Przede wszystkim chodzi o takie negatywne nastawienie, bo jeżeli mielibyśmy bardziej pozytywne nastawienie, to cieszylibyśmy się z sukcesów innych osób, bo stwierdzilibyśmy, że jeżeli ktoś odniósł sukces, to my również możemy odnieść sukces, że to byłaby dla nas taka motywacja. Natomiast w momencie, kiedy my zazdrościmy sukcesów innym osobom, to tak naprawdę pokazujemy, że chcielibyśmy, żeby nic tutaj się nie zmieniało, żeby te osoby nie wychylały się, żeby te osoby nie wybijały się tutaj z tej jednej płaszczyzny, w którym się znajdujemy. I tak naprawdę chodzi o to, o te negatywne nastawienie, że my, krytykując te sukcesy innych osób, zazdroszcząc tych sukcesów innym osobom, Trochę mówimy o sobie, ponieważ wielu z nas nie ma ochoty się starać, ciężko pracować, a więc nie ma takich sukcesów jak osoby, które są cierpliwe, ciężko pracują, na przykład pracują nad sobą i zmieniają swoje życie, a więc mają swój sukces. I zamiast tego osoby, które zazdroszczą, zamiast tego, żeby właśnie tymi sukcesami innych osób się motywować, to te osoby życzą tym innym osobom właśnie potknięć, porażek, żeby nic tutaj się nie zmieniało, żebym ja sam nie czuł, że niczego w życiu nie robię, niczego nie osiągam. I tu warto też się zastanowić, o kim tak naprawdę mówimy w momencie, kiedy dotykamy tematu zazdrości, tej zazdrości tych najbliższych osób. No, przede wszystkim chodzi mi tutaj o taką zazdrość w związku. Czy to ten partner, czy nasza partnerka zazdrości nam sukcesów, to niestety jest niebezpieczne zjawisko w wielu związkach. Pokazuje to zjawisko tej zazdrości o sukcesy, że mamy w związku do czynienia z taką walką o dominację. Partnerzy w pewien taki niezdrowy sposób ze sobą konkurują i cały czas starają się pokazać drugiej osobie, że to ja jestem ten ważniejszy, ja jestem ten lepszy, że nie mówimy tutaj o równowadze w związku, o takim związku na równych zasadach, gdzie oboje coś do tego związku wnosimy, oboje czerpiemy jakieś korzyści, ale mamy taką wspólną satysfakcję. W takim związku, gdzie pojawia się ta zazdrość o sukcesy partnera, widać wyraźnie, że ta druga osoba, ta, która zazdrości, chciała być tą stroną ważniejszą, tą stroną lepszą, tą stroną, która dzięki temu związkowi może realizować swoje potrzeby, marzenia. Pamiętajcie, że ta zazdrość bardzo często związana jest z naszymi schematami wyniesionymi z domu dziecinnego, z domu rodzinnego i można powiedzieć, że jest to trudny wzorzec do przełamania. Jednak tym zajmiemy się później, bo jednak wierzę w to, że możemy te wzorce przełamać. Bo jeżeli już mówimy, że najbliższe osoby to partner, partnerka, którzy nam zazdroszczą, to mamy jeszcze szereg innych osób, które właśnie też łączą się z tym naszym domem rodzinnym, czyli bardzo często mogą zazdrościć nam rodzice, może zazdrościć nam rodzeństwo, już nie mówiąc nawet o dalszej rodzinie, bo pełno takich niewspierających, zazdroszczących ciotek i wujków mamy w swoich rodzinach i myślę, że to jest zjawisko bardzo powszechne u wielu z nas. Oczywiście mówiąc o zazdrości bliskich osób, warto wspomnieć o naszym gronie znajomych, o naszych przyjaciołach, którzy niby cieszą się naszymi sukcesami, ale kiedy te sukcesy są zbyt duże, to po prostu ich zazdroszczą. I wielu takich przyjaciół mamy i wtedy taki nasz sukces pokazuje, że to nie była szczera przyjaźń. I w momencie, kiedy zastanawiamy się, kto nam zazdrości, kto z tych bliskich osób nam zazdrości, to musimy też zastanowić się nad tymi osobami, które niby są dla nas życzliwe, Ale tylko do czasu. Tak jak mówiłem, kiedy my się nie wychylamy, to te osoby są dla nas życzliwe. Kiedy zdarza się ten sukces w naszym życiu, zapracowaliśmy na ten sukces, no to te osoby nie potrafią już z tego sukcesu się cieszyć. I to wszystko prowadzi do tego, co już wspomniałem na początku materiału. W momencie, kiedy pojawia się ta zazdrość ze strony najbliższych nam osób, osób, które powinny nas kochać, które powinny cieszyć się naszym szczęściem, które powinny dzielić się z nami tymi pozytywnymi emocjami, niestety nie robią tego, zamiast tego zazdroszczą nam, zamiast tego czujemy, że woleliby, żebyśmy nie mieli tego sukcesu. To jest bardzo przykre uczucie i to powoduje, że czujemy się samotni. Niby mamy te sukcesy, ale nie mamy z kim tymi sukcesami się cieszyć, nie mamy z kim tych sukcesów celebrować i ostatecznie prowadzi to do tego, że albo spada nasza motywacja do kolejnych osiągnięć, albo już w ogóle nie potrafimy cieszyć się z tych sukcesów, no bo sukces spełniony w samotności cieszy nas do pewnego stopnia. Niektórzy z nas bardziej potrafią się ucieszyć tym sukcesem w samotności. Są takie osoby, wynika to z naszego układu neurologicznego, wynika to z naszej chemii organizmu, ale wielu z nas bez takiego wsparcia najbliższych osób, w momencie kiedy celebrujemy razem ten sukces, jak nie ma tego momentu szczerego cieszenia się z sukcesu, to takie osoby czują, że ten sukces nie jest prawdziwy i ten sukces przestaje ich cieszyć. I w momencie, kiedy pojawia się ta taka samotność w przypadku osób, które odniosły sukces, kiedy nie mamy z kim się cieszyć tymi sukcesami i widzimy dodatkowo jeszcze, że te osoby, które są nam bliskie, zamiast cieszyć się z naszych sukcesów, starają się tutaj dopatrzyć naszych błędów, starają się dopatrzyć takich momentów trudnych, takich kryzysowych, takich potknięć. I ostatecznie dochodzimy do wniosku, że lepiej by było dla nas, jakbyśmy jednak ponieśli tą porażkę, bo wtedy byśmy czuli większe wsparcie w otoczeniu. To jest naprawdę poważny sygnał alarmowy, nad którym warto byłoby się zastanowić, jakie my mamy relacje, z kim my mamy te relacje, w jakie relacje inwestujemy swój czas, swoją energię, bo w momencie, kiedy otaczamy się osobami niewspierającymi, to podcina nam skrzydła i my w pewnym momencie możemy stracić motywację i chęć do rozwoju, do sięgania po sukcesy w różnych obszarach naszego życia i to otoczenie, jeżeli chodzi o jakość naszego życia, odgrywa bardzo dużą rolę. Kolejna rzecz, nad którą powinniśmy się zastanowić, to jest to, w jaki sposób ogólnie ludzie, te osoby nam bliskie, okazują tą swoją zazdrość. I mamy kilka takich najpowszechniejszych właśnie sposobów okazywania tej zazdrości, o których bardzo często mówią mi moi klienci. I pierwszy, chyba najpowszechniejszy sposób, to jest umniejszanie naszym sukcesom, wręcz takie zaprzeczanie naszym sukcesom. Mówienie, a co tam, to nic takiego, przecież to wcale nie jest jakieś wielkie osiągnięcie. Albo każdy może to osiągnąć, albo czym tu się cieszyć, czym tu się chwalić, przecież to żaden nie był sukces. A więc ludzie umniejszają naszym sukcesom, ignorują te sukcesy, bo nie potrafią z nami się tymi sukcesami cieszyć. Drugi sposób na okazywanie tej zazdrości o nasze sukcesy To próba zakrzyczenia tych naszych sukcesów, czyli ktoś zmienia temat, zaczyna mówić o sobie, ktoś podaje przykłady innych osób, jakichś celebrytów, którzy mają dużo większe sukcesy, a więc ten nasz sukces wydaje się taki malutki, taki nic nieznaczący. Albo dodatkowo tą próbą zagłuszania, zakrzyczenia naszych sukcesów jest znowu mówienie o sobie, ale w kontekście przeszłości tej osoby, czyli ta osoba wyciąga jakieś swoje sukcesy. Najpewniej będą to rzeczy z bardzo odległej przeszłości, o których już nikt nie pamięta, ale ona, ta osoba kolejny raz to odgrzebuje i pokazuje, że ona też miała w swoim życiu jakiś sukces. A więc w ten sposób próbuje umniejszyć nasz sukces i zagłuszyć, zakrzyczeć ten nasz sukces. Oczywiście kolejny, trzeci sposób okazywania tej zazdrości to jest krytyka. Nawet jeżeli sukces jest sprawą oczywistą, to takie osoby, które są zazdrosne, potrafią nas skrytykować nawet za coś, co obiektywnej osobie, osobie z zewnątrz wydawało się naprawdę bardzo pozytywne. My tą krytykę słyszymy bardzo często. Tutaj ta krytyka dotyczy osób, które są nam najbliższe. Ja bardzo często taką krytykę w momencie, kiedy pojawia się sukces, obserwuję u par, które mają dość poważne problemy z tym, żeby się dogadać, żeby w jakiś sposób budować ten związek albo odbudowywać ten związek w momencie, kiedy pojawiają się kryzysy. I kolejny sposób okazywania zazdrości przez ludzi to jest szukanie dziury w całym, czyli ty pokazujesz swój sukces, coś ewidentnie pozytywnego, a ktoś ci mówi, no tak, teraz to ci się udało, ale zobaczysz, jak teraz będzie ci ciężko, co zrobisz w momencie, jak odniesiesz porażkę. Albo może to jest twój sukces, ten twój awans, ale zobaczysz, ile ty się teraz narobisz, ile będziesz mieć odpowiedzialności, ile będziesz mieć stresu przez ten twój sukces. Albo ktoś wręcz mówi, dobrze, ty to się ciesz z tego sukcesu, ale ja to bym się z tego nie cieszył, nie cieszyła, bo i tu jest szereg różnych, często irracjonalnych jakichś wymówek, dlaczego ty nie możesz cieszyć się z tego sukcesu, bo takie osoby, osoby zazdrosne, bardzo często szukają dziury w całym i te pozytywne nasze emocje, z którymi chcemy się z nimi podzielić, bardzo szybko chcą zamienić na jakieś wątpliwości, na jakieś emocje negatywne. Oczywiście, jeżeli mówimy o zazdrości, to warto by było zastanowić się, czego najczęściej zazdroszczą nam takie bliskie osoby. I w momencie, kiedy rozmawiam ze swoimi klientami, to pojawiają się często bardzo te same tematy. I zazdrość o pieniądze, czyli o taką sytuację życiową, jest chyba najpowszechniejsza. Zazdrość o urodę, o zdrowie, o karierę, o dobrego partnera, o zdrowe dzieci, o dzieci, które odnoszą jakieś sukcesy w jakichś różnych dziedzinach. To są bardzo powszechne sytuacje. Bardzo wiele kobiet, z którymi pracuję, mówi o takiej toksycznej przyjaźni, czyli ta przyjaźń była dobra, rozwijała się, wszystko było w porządku. Jednak ta moja klientka na przykład znalazła jakiegoś bardzo ciekawego, atrakcyjnego partnera, z którym związek naprawdę jej się układa.
I w tym momencie ujawnia się ta prawdziwa, toksyczna przyjaciółka, która, tak jak mówiłem w odcinku o toksycznej przyjaciółce, póki jesteśmy z nią w tym samym bagienku, to wszystko jest w porządku. Natomiast kiedy my się wychylamy, kiedy nasze życie zmienia się na lepsze, to ta toksyczna przyjaciółka zaczyna tutaj pokazywać tą swoją toksyczność i bardzo często tym sygnałem toksyczności jest właśnie zazdrość o ten nasz sukces i ten sukces bywa właśnie taką solą w oku tej drugiej osoby. I w momencie, kiedy mówimy o tym, że ktoś bliski nam zazdrości tego naszego sukcesu, to widzimy wyraźnie, że takie osoby często mają swoją negatywną postawę. Na przykład mają postawę roszczeniową, czyli ktoś taki widzi w pracy, że odnosisz sukces, to sobie mówi, tobie to się udało, ale przecież ten awans mi się należał. Albo kiedy w końcu ktoś mnie doceni. Czyli taka osoba z postawą roszczeniową, wydaje jej się, że to świat, to los, to przypadek powinien jej ten sukces dać i nie patrzy na to, że to ty zapracowałaś ciężką pracą na swój sukces. I ta zazdrość osób nam bliskich bardzo często powoduje w tych osobach takie nieprzyjemne refleksje, bo takie osoby uświadamiają sobie, że inni ciężko pracują, żeby odnieść sukces, a im się po prostu nie chce. I ludziom dużo łatwiej jest krytykować, zazdrościć, umniejszać naszym sukcesom, niż samemu wziąć się do roboty, niż samemu osiągnąć jakikolwiek sukces w jakiejkolwiek wybranej przez siebie dziedzinie. I właśnie dlatego dużo łatwiej jest zazdrościć, krytykować, podcinać nam skrzydła, umniejszać tym naszym sukcesom, niż zaakceptować to, że do tego momentu mi się nie chciało żadnych sukcesów robić, niczego osiągać, po prostu żyłem sobie w sposób leniwy i łatwy i to, że ktoś osiągnął ten sukces, mogłoby mnie zmotywować do działania, ale ja i tak wolę sięgnąć po to, co jest dla mnie najłatwiejsze, czyli po krytykę, po wbijanie szpilek i po odbieranie radości bliskim osobom z tego sukcesu, z tej wyjątkowej chwili dla tej osoby. I to jest bardzo przykre, kiedy ktoś naprawdę ci bliski odbiera ci ten wyjątkowy moment, te emocje, które się pojawiają w momencie, kiedy osiągasz swój cel, osiągasz swój sukces, bo ty wtedy wyraźnie odczuwasz, że ten sukces smakuje trochę gorzko. I myślę, że nie raz rozmawiałeś czy rozmawiałaś z kimś o tym, że ten ktoś odniósł sukces, ale właśnie nie czuje tego słodkiego smaku sukcesu, bo właśnie nie ma z kim tym sukcesem się dzielić. Bardzo często wśród moich klientów słyszę taką opinię, że oni wręcz mają taki w sobie paraliżujący lęk przed zazdrością, przed krytyką innych osób, dlatego obniżają swoje aspiracje, swoje ambicje, swoje cele, trzymają wszystko w tajemnicy. I niestety to jest bardzo trudna sytuacja wielu z nas, że mamy wokół siebie osoby, którym nie możemy nic powiedzieć o naszych planach, bo te osoby rzucałyby nam kłody pod nogi. I to wszystko bardzo często wynika właśnie z tej zazdrości, która się pojawia w momencie, Kiedy tobie się coś w życiu udaje. Musimy jednak rozróżnić tą zazdrość na takie dwie kategorie. Bo badania wyraźnie pokazują, że mamy zazdrość w formie łagodnej i zazdrość w tej formie niebezpiecznej. To jest zazdrość złośliwa. Jeżeli mówimy o zazdrości łagodnej, to to jest właśnie taka pozytywna forma zazdrości, jeżeli tak można o niej powiedzieć, choć my często o zazdrości w pozytywny sposób nie myślimy. Ale jeżeli chodzi o zazdrość łagodną, to jest to zazdrość motywująca. To jest taka postawa, pojawia się u osoby, która ma taką zazdrość łagodną, że jeżeli ty odniosłeś sukces, no to ja też mogę odnieść sukces, że twój sukces mnie motywuje do działania, nawet jeżeli nic w tym kierunku teraz nie robiłem. I nawet jeżeli mi w tym momencie się nie udaje, to ja mogę się z tobą pocieszyć, ale mnie tutaj ta łagodna forma zazdrości pcha trochę do tego, żebym ja również odniósł sukces. To jest takie nastawienie. Jeżeli ty możesz, to ja też mogę. I to jest pewna forma zazdrości, ale właśnie ta łagodna. Ja często porównuję to do takiej sportowej złości. Kiedy sportowiec wykorzystuje tą złość, że coś mu się nie udało, że przegrał, właśnie na swoją korzyść, że wtedy ten ładunek emocjonalny nie jest negatywny, a jest pozytywny. Tak samo właśnie z tą formą łagodnej zazdrości może być, że ta zazdrość zmotywuje nas do tego, żebyśmy również zmienili coś w swoim życiu, żebyśmy również coś osiągnęli. No i ta druga forma, ta negatywna forma, najgorsza forma zazdrości, to jest zazdrość złośliwa i ona się objawia tym, że zamiast być motywującą do zmiany, to my po prostu, mając w sobie taką zazdrość złośliwą, chcemy odebrać komuś sukces. Chcemy zniszczyć ten sukces. Ten sukces nam przeszkadza, budzi w nas niechęć, negatywne emocje i po tym właśnie można poznać, że jak ktoś bliski ma sukces, ale mamy w sobie dużo złości na tą osobę, dużo tych negatywnych emocji, no to właśnie może być oznaka tej złośliwej zazdrości. I na koniec chciałbym Was skłonić do takiej refleksji. Porozmawiajmy sobie o tym, jak Wy czujecie się w momencie, kiedy ktoś Wam bliski okazuje Wam zazdrość właśnie w takich kluczowych dla Was momentach. W momentach, kiedy cieszycie się z jakiegoś sukcesu, a ta osoba ewidentnie nie potrafi cieszyć się również z Wami. Zastanówcie się nad sobą, czy Wy potraficie szczerze cieszyć się sukcesami bliskich osób. Czy potraficie słuchać w momencie, kiedy ktoś opowiada Wam o swoim sukcesie, czy może, tak jak z przykładów na początku, próbujecie zacząć opowiadać coś o sobie? Czy szukacie negatywów w sytuacji pozytywnej dla kogoś? Czy szukacie negatywów w sytuacji, kiedy ktoś opowiada Wam o sukcesach? Czy przeszkadza Wam to, że ktoś bardzo mocno się cieszy? Chcecie w jakiś sposób obniżyć te jego emocje? Zastanówcie się nad tym. Taka refleksja nad sobą jest bardzo nam potrzebna, bo dzięki temu możemy się lepiej rozwijać.
Oczywiście to, co mówiłem wcześniej, ta zazdrość, którą mamy do osób bliskich, bardzo często i silnie jest powiązana z naszymi wzorcami, które wynosimy z domu. Pamiętajcie jednak, że te wzorce można zmienić, bez względu na to, jak one są trwałe, jak one są silne, jak one wywarły na nas wielki wpływ na nasze życie, to te wzorce można zmienić, ale właśnie musimy zacząć od takich pytań refleksyjnych, żeby rozpoznać, czy my w ogóle w tej sferze mamy problem. I tu ważna podpowiedź. Jeżeli chcecie się cieszyć, tak naprawdę cieszyć z tych sukcesów bliskich wam osób, chcecie być taką osobą wspierającą, to pamiętajcie, żeby celebrować wspólnie sukcesy. Bo taka pozytywna postawa osoby, która celebruje te sukcesy bliskich osób, to jest taka, że jak ty słyszysz o sukcesie, to mówisz komuś: gratuluję ci, musimy to uczcić i chcesz po prostu cieszyć się z tą osobą. A negatywna postawa związana jest z takim machnięciem ręką, takim suchym stwierdzeniem faktu. Aha, odniosłeś sukces, no rzeczywiście, no i co z tego? I właśnie o to chodzi, że jeżeli twoje emocje tutaj są równie pozytywne, zarażasz się trochę tymi pozytywnymi emocjami, to znaczy, że potrafisz cieszyć się z sukcesów bliskich osób. Natomiast jeżeli ty od razu pojawia się takie zniechęcenie, taki dystans, takie pewne rozczarowanie tym, że to ktoś inny odniósł sukces, a nie ty, no to właśnie może to jest sfera, nad którą warto by było popracować, bo warto, naprawdę warto wspierać bliskie osoby w sukcesie, cieszyć się z tymi bliskimi osobami, tymi sukcesami, bo nie ma nic gorszego niż sukces, którym musimy cieszyć się w samotności. Sukcesy osiągamy po to, żeby się nimi dzielić i nasze sukcesy mogą spowodować, że inne osoby również będą chciały coś zmienić w swoim życiu. Myślę, że o tej zazdrości, o sukcesy, o rozwój mają do czynienia bardzo często osoby, które zaczynają pracować nad sobą. Czy to jeżeli chodzi o rozwój osobisty, czy jakieś działania terapeutyczne. Osoby, które się zmieniają, bardzo często słyszą, że ty się zmieniłeś, że ja nie mam o czym z tobą porozmawiać albo nie mam o czym z tobą ponarzekać, bo tak jest najczęściej, że te osoby się zmieniają i ktoś z ich otoczenia tą zazdrością próbuje ich wpędzić w tą dawną rolę. Jednak pamiętajcie, że nie ma co stosować takiej zazdrości, próbować, żeby ktoś się nie zmieniał, żeby na siłę był ciągle taki sam. Pomóżmy innym osobom rozwijać się, zmieniać się, ale zacznijmy najpierw od siebie. Przyjrzyjmy się swoim mechanizmom, jak my reagujemy na sukcesy bliskich osób i zanim zaczniemy oceniać, że bliskie osoby nie potrafią cieszyć się naszymi sukcesami, spójrzmy w lustro, spójrzmy na siebie i zastanówmy się, czy my tak naprawdę szczerze cieszymy się sukcesami najbliższych nam osób.